Zrobiła awanturę w kawiarni i skarciła niewłaściwego milionera, a jego matka chciała ją na synową. Zanim zaczniemy historię, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie, a kiedy skończymy, nie zapomnijcie ocenić tej historii w skali od zera do dziesięciu. Miłego oglądania. Subskrybuj kanał, a zanim zaczniemy opowieść, daj znać w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Miłego seansu. Natalia Bielska wpatrywała się przez szybę w szklane drzwi kawiarni Poranna Aura, tego modnego miejsca przy Nowym Świecie, gdzie porcelana była cienka jak skorupka jajka, a cisza przy stolikach brzmiała bardziej złowieszczo niż rozmowy. Jej spojrzenie utkwiło w mężczyźnie, którego obecność w tym miejscu powinna być niemożliwa. Tomasz Ruciński. Garnitur w kolorze ciemnego wina, niedorzeczny i krzykliwy, lśnił w świetle żyrandoli. Czarne włosy, nienagannie zaczesane do tyłu, opadały na kark jak scena z filmu sprzed dwóch dekad, a ta czerwona róża przypięta do klapy marynarki, teatralna, tandetna, arogancka. Obok niego siedziała kobieta, której uśmiech był jak cięcie szkłem po powierzchni lustra. Złote włosy niemal białe, zaczesane w idealny kok. Zbyt idealny. Natalia nie znała jej imienia, ale znała wszystko, co powinna. Sposób, w jaki pochylała się do Tomasza, ten wyćwiczony, sztuczny śmiech, dotyk dłoni na jego ramieniu, zbyt swobodny, by być przypadkowy. Natalia czuła, jak serce uderzało jej o żebra. Zdrada, ale nie jej. Oliwia Baran, jej przyjaciółka, siostra z wyboru, była narzeczoną tego człowieka. I teraz wszystko się waliło. Natalia nie pamiętała, jak pokonała odległość między chodnikiem a wejściem. Drzwi odbiły się z głośnym trzaskiem, gdy je otworzyła. Kelner coś powiedział, może prosił o zatrzymanie się, ale ona go zignorowała. Podeszła do stolika, a jej głos wystrzelił jak strzała. Tomasz, ty żałosny, perfidny gnoju, oszukujesz moją przyjaciółkę i jeszcze się tym obnosisz. I pani, z całym szacunkiem, ale może warto wiedzieć, że ten człowiek ma narzeczoną, porządną kobietę, która nie zasłużyła na takie upokorzenie. Cisza, taka, która zatrzymuje czas. Tomasz. Nie Tomasz? Mężczyzna, którego twarz teraz rozjaśniało zaskoczenie, miał spokojne, niemal chłodne oczy. Usta mu się nie poruszyły. To kobieta pierwsza zareagowała. Odstawiła filiżankę z precyzją niemal chirurgiczną. Jej spojrzenie przypominało noże.
Nazywam się Danuta Kaczmarek, a to mój syn, Julian. Nie znamy żadnej Oliwii. Natalia zamarła. Przeniosła wzrok nieśmiało na inne stoliki. Trzy dalej. Tam był Tomasz. Prawdziwy Tomasz. I inna kobieta. Blondynka, bardziej banalna. Głośny śmiech. Idiotyczny, zdradliwy śmiech. Czuła, jak coś w niej się zapada, jakby grunt pod nogami zniknął, a ona zawisła w powietrzu. To dość kłopotliwe, wymamrotała. Julian, wciąż sztywny jak manekin, rzucił z wyczuwalnym chłodem. Dość? Ale to, co stało się potem, nie miało prawa się wydarzyć. Danuta uśmiechnęła się. Ale to nie był uśmiech rozbawienia. Był analityczny, jakby coś w niej kliknęło. Jak masz na imię i nazwisko? Natalia Bielska. Danuta sięgnęła po jej dłoń, a jej palce były zaskakująco ciepłe. Trzymała ją z taką siłą, jakby od tej chwili należała do niej. Idealnie, powiedziała. Wyjdziesz za mojego syna. Co takiego? Natalia odsunęła się odruchowo, ale Danuta nie puszczała. Jej spojrzenie nie pozostawiało miejsca na żarty. On jest zimny, nudny, otoczony przez pochlebców i pustkę, a ty? Ty go publicznie zaatakowałaś? To było genialne. Właśnie tego mu trzeba. Julian, dotąd jakby oderwany od sytuacji, nagle ożył. Mamo, zwariowałaś, to absurd. Danuta uniosła brew. Julian, jeśli się z nią nie ożenisz, zdejmę cię z prezesury Z T H U. Słyszałeś mnie. Skończone, wygodne życie. Natalia zbladła. Jej oczy rozszerzyły się. Jesteś prezesem Z T H U? Julian z trudem oderwał wzrok od matki i skinął głową. Jeszcze jestem. Na razie. Natalia poczuła, jak krew w niej wrze. Myślała o Oliwii. Myślała o swoim życiu, które od miesięcy było puste, jakby czekało na coś, na impuls, katastrofę albo cud. Wszystko, co znała, wydawało się nijakie w porównaniu z intensywnością tej chwili. Dobrze, powiedziała cicho. Zgadzam się. Danuta rozluźniła uścisk i przytaknęła jak sędzia, który właśnie ogłosił wyrok. Julian spojrzał na nią z czymś pomiędzy irytacją a fascynacją. Coś z tobą jest nie tak, powiedział. Z nami obojgiem chyba. Natalia wzruszyła ramionami. Cóż, może to właśnie pasuje do ciebie. Ich spojrzenia skrzyżowały się i w tej jednej sekundzie między nimi pojawiło się coś, nieufność, ale też pytanie. Pytanie, na które jeszcze żadne z nich nie znało odpowiedzi.
Danuta już wyciągała telefon. Kolacja zaręczynowa dziś wieczorem. W willi na Saskiej Kępie. Będą dziennikarze, musimy zbudować narrację. Julian, ubierz się jak człowiek. A ty, Natalio, mam nadzieję, że masz sukienkę, która nie wygląda jak z wyprzedaży. Mam jedną, czarną. Wystarczy, na razie. Danuta odwróciła się i zaczęła rozmawiać z kimś przez telefon. Natalia zamarła. Julian również. Nie wiedzieli, czy właśnie zrobili największy błąd w swoim życiu, czy otworzyli drzwi, za którymi kryła się odpowiedź na wszystkie pytania, które bali się zadać. Kilka minut później Natalia siedziała w taksówce obok Juliana, w milczeniu. Ich ramiona ledwo się stykały, ale napięcie między nimi było niemal namacalne. Dlaczego się zgodziłaś? Spytał nagle, nie patrząc na nią. Bo nikt nigdy wcześniej nie powiedział, że jestem idealna. Nie odpowiedział, ale lekki ruch jego ust sugerował, że usłyszał coś, czego nie chciał przyznać na głos. Mieszkanie Juliana na Mokotowie przypominało raczej laboratorium precyzyjnej inżynierii niż cokolwiek, co można by nazwać domem. Sterylne, geometryczne formy, meble o ostrych krawędziach ustawione pod kątem co do milimetra, blaty bez choćby jednego okruszka, nawet powietrze zdawało się zorganizowane w linie. Wszystko miało swoje miejsce, a jeśli czegoś nie było, znaczyło, że nie było potrzebne. Natalia stanęła na progu z dwiema walizkami, jedną pękającą od nadmiaru, drugą z rozpiętym zamkiem, z której wystawała sukienka w grochy. Na twarzy miała wyraz czegoś pomiędzy niedowierzaniem a zawadiackim rozbawieniem. Więc to jest twój schron, mruknęła, rozejrzawszy się. Niewiele tu życia. Julian nie odpowiedział, tylko skinął głową w kierunku korytarza. Pokój gościnny jest tam, z własną łazienką. Proszę bardzo, nie spojrzał na nią. Mówił, jakby zaznaczał granice terytorium. Idealnie, uśmiechnęła się. Nie planuję spać obok robota. Zatrzymał się na ułamek sekundy, a potem ruszył w stronę swojego gabinetu. Westchnął głośno, ale nic nie powiedział. Natalia obserwowała jego plecy z mieszanką fascynacji i litości. Już wtedy wiedziała, że go rozwibruje. W środku ten człowiek był jak mechanizm zegarka i ona właśnie zamierzała wrzucić do środka odrobinę piasku. Pierwszy poranek był spektaklem. O szóstej trzydzieści kuchnia zabrzmiała serią alarmów dźwiękowych, które mogłyby obudzić zmarłego. Julian wpadł do środka w jedwabnych, szarych spodniach od piżamy i z miną człowieka, który odkrył, że świat się właśnie kończy. Co ty zrobiłaś? Jęknął, przystając w drzwiach. Natalia stała nad kuchenką, trzymając w ręku miskę z masą naleśnikową. Na płycie coś się przypalało.
Włączyłam ogień. Przynajmniej tak mi się wydaje. To nie ogień. To niemiecki system indukcyjny. Czujniki, kontrola temperatury, detekcja naczyń, czyli kuchnia z osobowością. Super. To sprzęt klasy przemysłowej, a nie zabawka. Przemysł nie zna się na naleśnikach. Wzięła łopatkę i z wysiłkiem obróciła półsurowy placek. Poza tym, gdzie masz patelnię? Przeszukałam trzy szuflady i znalazłam tylko coś, co wygląda jak broń z Gwiezdnych Wojen. Julian przez chwilę milczał, patrząc na spustoszenie. Ciasto rozlane na blacie, krople masła na panelu sterowania i jej włosy związane w niedbały kok, z którego już dawno wszystko się rozplątało. Wyszedł bez słowa, a ona, uśmiechając się do siebie, znów wlała masę na płytę. Trzeciego dnia coś się zmieniło. Gdy wrócił z biura, zastał salon całkowicie przearanżowany. Sofa stała teraz pod innym kątem, stolik kawowy przesunięty, dywan zrolowany i wyrzucony do kąta. Na ścianie, jego święta przestrzeń, ktoś poprzyklejał zdjęcia. Kolorowe fotografie z wakacji, których nigdy nie odbył. Natalia, ty, ty zmieniłaś wszystko, powiedział z niedowierzaniem. Siedziała na podłodze z kieliszkiem wina, z nogami skrzyżowanymi i notatnikiem na kolanach. Oczywiście. Twój salon wyglądał jak showroom Ikei po godzinach. Teraz ma duszę. Moje książki? Były ułożone kolorami. Kto tak robi? To nie jest galeria sztuki. Teraz są alfabetycznie. I zrobione miejsce na życie. Julian zbliżył się do półki. Faktycznie porządek logiczny, może nawet lepszy, ale nie o to chodziło. To nie było jego. To było jej. Ty wkroczyłaś tu jak huragan, podniosła wzrok. Może, ale może właśnie tego potrzebujesz. Zatrzymał się. Miał ochotę zaprzeczyć. Powiedzieć, że nienawidzi zmian, że nie prosił o to, że ten chaos go dusi, ale poczuł coś dziwnego. Jakby pierwszy raz od miesięcy czuł się obecny. Jakby ktoś go szarpnął za kołnierz i przypomniał, że życie nie toczy się w Excelu. Przez kolejne dni unikali się. On wychodził wcześniej, wracał później, pracował zamknięty w gabinecie. Ona przejęła kuchnię, dodając na lodówce listę dóbr emocjonalnych, która zmieniała się codziennie. W piątek wieczorem, gdy wrócił z zarządu, usłyszał muzykę. Jazz w jego mieszkaniu. Dźwięk płynął z gramofonu, którego nie kupił. Siedziała na jego kanapie w jego swetrze, czytając książkę, którą ostatnio sam chciał przeczytać. Przestań się zachowywać, jakbyś tu mieszkała od lat, powiedział cicho, ale właśnie to robię. Wiesz, że jesteśmy zaręczeni? To zobowiązuje.
Nie jesteśmy. To było strategiczne. Twoja matka nie rozumie słowa strategia poza rynkiem akcji. A dziennikarze dostali już zaproszenia. Jesteśmy oficjalni, przypadkowi narzeczeni. Gratulacje. Wstała i podeszła do niego, trzymając książkę. Była blisko. Zbyt blisko. Julian, szepnęła, jeśli zamierzasz mnie wyrzucić, zrób to teraz. Bo jeśli zostanę tu jeszcze kilka dni, to zrobię z tego miejsca dom. Spojrzał na nią. Jego spojrzenie było chłodne, ale ręce zaciśnięte w pięści zdradzały coś więcej. A jeśli ja nie chcę domu, to twój problem, odpowiedziała z uśmiechem. Ja chcę. Odwróciła się i wróciła na kanapę. Gramofon znów zagrał. Julian stał w miejscu jeszcze chwilę, a potem bez słowa poszedł do sypialni. Drzwi zamknęły się cicho, jakby nie chciały nikomu przeszkadzać. Natalia nie spała tej nocy długo. W mieszkaniu Juliana było cicho, aż za cicho. Ten rodzaj ciszy, który nie koi, ale drażni, jakby ściany nasłuchiwały. O czwartej nad ranem siedziała na kuchennym stołku z kubkiem zimnej herbaty w dłoni, nie ruszając się przez ponad godzinę. Zmęczenie nie dawało jej spokoju, ale myśli miała zbyt jasne. Wiedziała, że coś się zbliża, coś, co już zaczęło się formować, chociaż jeszcze nie znała kształtu. Hotel Royal Wawel wyglądał tak samo jak zawsze, ale atmosfera zmieniła się w momencie, gdy weszła na główny korytarz i zobaczyła ją, Karinę Sienkiewicz. Kobieta stała w recepcji z ramionami skrzyżowanymi na piersi i wyrazem satysfakcji na twarzy. Na widok Natalii uniosła jedną brew i uśmiechnęła się z wyraźną pogardą. Natalia Bielska. Ton jej głosu przypominał dźwięk paznokcia przesuwającego się po tafli szkła. A jednak to ty. Wciąż w tej samej pozycji. Zaskakujące. Choć słyszałam, że twoja sytuacja prywatna uległa awansowi. Karina, odpowiedziała Natalia chłodno, zdejmując płaszcz. Widzę, że świat cię nie zmienił. Nadal żywisz się cudzymi porażkami? Słyszałam, że wyszłaś za mąż. Karina zbliżyła się na krok, świdrując ją spojrzeniem. Julian Kaczmarek. Interesujący wybór. Ale czy on wie, z kim się związał? Jeśli nie wiedział, teraz już wie, odparła Natalia. I nadal tu jestem.
Karina uśmiechnęła się lekko, jakby właśnie zaplanowała coś nikczemnego. Dobrze, w takim razie witaj z powrotem. Przez kolejne dni coś się zmieniło. Natalia czuła to w sposobie, w jaki personel patrzył na nią, gdy przechodziła korytarzem. Szmery urywały się, gdy tylko pojawiała się w zasięgu słuchu. Grafiki nagle przestały się zgadzać. Zlecenia były źle realizowane, dekoracje zmieniane bez konsultacji, a dokumenty znikające z komputera. Chaos zaczynał zjadać ją od środka. I wtedy zjawił się Tomasz Ruciński, w garniturze ciemnoszarym, z uśmiechem jak nóż. Oficjalnie jako konsultant do spraw finansów. Ale Natalia wiedziała, że to nie był przypadek. Karina i Tomasz. Dwoje ludzi, którzy ją znali. Dwoje ludzi, którzy jej nienawidzili. I teraz byli po tej samej stronie. Sabotaże nasiliły się. Natalia zaczęła archiwizować każdy e-mail, każdą zmianę, każdy błędny dokument. Czuła się jak zwierzyna na polowaniu, ale nie zamierzała uciekać. Pewnego popołudnia telefon zadzwonił. Natalia Bielska, proszę natychmiast stawić się w centrali Z T E C H, sala konferencyjna A dwa. Nie pytano, proszono. Ton był urzędowy, beznamiętny. Sala A dwa była większa niż się spodziewała. Wewnątrz czekało sześć osób. Julian siedział na końcu stołu w ciemnym garniturze z rękami splecionymi na blacie. Po jego lewej C F O, surowy mężczyzna z brwiami jak brzytwy. Po prawej sekretarz zarządu, dwóch dyrektorów i Karina, oparta o ścianę, z ramionami skrzyżowanymi. Patrzyła, jak Natalia wchodzi i uniosła kącik ust. Proszę usiąść, powiedział C F O. Na stole leżała gruba teczka. Natalia nie dotknęła jej od razu. Poczekała. Otrzymaliśmy alarmujące dane dotyczące twojego zarządzania projektem Gala Partnerów Międzynarodowych, oznajmił C F O. Niedopasowane budżety, niezgodność dokumentacji, opóźnienia. Natalia nie spuściła wzroku. Spojrzała na Juliana, ale on nie odezwał się. Tylko obserwował. Ustaliliśmy, że dokumenty noszą ślady manipulacji, kontynuował dyrektor, a twoje nazwisko pojawia się na wszystkich. Wtedy Natalia sięgnęła do torby i wyjęła tablet. Uruchomiła prezentację. Zaczęła mówić. Te dokumenty zostały zmienione, ale nie przeze mnie. Mam zapisy serwera z datą ostatniej edycji, loginy, lokalizację I P. Tu jest pełna wersja oryginalna, z kodami wersji. Wszystko poświadczone. Przesunęła palcem po ekranie.
Tu jest wersja angielska, tu niemiecka, a tu polska. Wszystko porównane z wersjami w archiwum. Julian nachylił się do przodu. Przez chwilę nikt się nie odezwał. Nawet Karina. C F O przestudiował tablet. Podał go dalej. Milczenie się przeciągało. Wreszcie Julian wstał. Panowie, jego głos był spokojny, ale stanowczy. Chciałem, żebyście dziś poznali moją żonę, Natalia Bielska-Kaczmarek, zawiesił głos, a także nową większościową udziałowczynię Z T H U. W sali zrobiło się lodowato cicho. Nawet Karina przestała oddychać. Co takiego? Wydusił ktoś z tyłu. Julian odwrócił się i otworzył drzwi. Do środka weszła Danuta, w granatowym garniturze, z torbą Hermes pod pachą. Każdy jej krok mówił: mam władzę. Uznałam, że dzisiaj to dobry moment, byś się dowiedziała, powiedziała, patrząc Natalii w oczy. Wczoraj podpisałam przekazanie akcji. Gratuluję, moja droga. Teraz jesteś częścią zarządu. Natalia nie mogła wydobyć głosu. Czuła, że świat się ruszył, jakby pod nią ziemia zmieniła kierunek obrotu. Karina zbladła. Stała jeszcze przez chwilę, próbując znaleźć punkt zaczepienia, ale nie znalazła. Wysunęła się z sali niemal niezauważalnie. Julian podszedł do Natalii. Jego dłoń odnalazła jej dłoń. Po raz pierwszy bez dystansu, bez fasady. Poradziłaś sobie lepiej, niż się spodziewałem, powiedział cicho. Może czas przestać mnie niedoceniać. Uśmiechnął się, tym razem szczerze. Od chwili, gdy Natalia wyszła z sali konferencyjnej jako nowa udziałowczyni Z T H U, coś się w niej zmieniło. Nie chodziło o władzę, ani o pieniądze. Chodziło o to, że po raz pierwszy od dawna miała pewność, że jej głos coś znaczy. A Julian, Julian patrzył na nią inaczej. Już nie jak na element układanki, który trzeba gdzieś dopasować, ale jak na centrum całego obrazu, który wcześniej wydawał mu się chaotyczny. Kilka tygodni później Karina została oficjalnie zwolniona. Proces przebiegł szybko. Zarząd jednogłośnie zatwierdził decyzję. Natalia nie musiała nic robić, ale zrobiła. Napisała list polecający. Gdy Karina odebrała go z rąk sekretarki, od razu domyśliła się, od kogo pochodzi. Poprosiła o chwilę rozmowy. Natalia czekała na nią w jednej z mniejszych sal konferencyjnych, ubrana prosto, bez makijażu, z kubkiem herbaty w dłoni. Karina weszła powoli. Na jej twarzy nie było już tej wyższości. Była zmęczona, pokonana.
Dlaczego? Wyszeptała. Po wszystkim. Natalia podniosła wzrok. Bo żeby być lepszą od ciebie, nie potrzebuję zemsty. Karina przez chwilę milczała. Wzięła list, skinęła głową i wyszła bez słowa. Z Julianem wszystko było inne. Żyli pod jednym dachem już od miesięcy, ale teraz coś w ich codzienności się zmiękczyło. Już nie tylko mijali się w korytarzach i wymieniali suche uwagi przy śniadaniu. Teraz śmiali się, czasem gotowali razem z różnym skutkiem. Innym razem zasypiali na tej samej kanapie, przeglądając stare albumy, które Danuta zostawiła im w salonie przypadkiem. Julian zaczął wychodzić z pracy wcześniej. Natalia przyłapywała go na patrzeniu na nią, jakby wciąż nie dowierzał, że naprawdę tam była. A potem przyszedł wieczór, który zmienił wszystko. Wrócił zmęczony po całym dniu spotkań i negocjacji z inwestorami z Brukseli. Zdjął marynarkę, poluzował krawat i ruszył do salonu. Natalia leżała na kanapie, przykryta pledem, z ręką na brzuchu. Nie odwróciła głowy, tylko powiedziała cicho: Julian? Zatrzymał się. Co się stało? Odwróciła się w jego stronę. Jej oczy były poważne, ale pełne światła. Jestem w ciąży. Nie odpowiedział od razu. Usiadł obok niej i wziął jej dłoń w swoją. Zostawił między nimi ciszę, nie uciekając od niej. Po prostu patrzył. Myślałem kiedyś, że moje życie to liczby, umowy, struktury. Wszystko miało swoje miejsce. Ty przyszłaś i zburzyłaś mi wszystko. Uśmiechnęła się przez łzy. Przepraszam? Nie, dziękuję. Zrobiłaś bałagan. Ale pierwszy raz czuję, że to jest coś prawdziwego. Objął ją ostrożnie, jakby bał się, że coś się rozpadnie, jeśli poruszy się zbyt gwałtownie. Będziemy gotowi? Zapytała szeptem. Nie mam pojęcia, ale będziemy razem, a to wystarczy. Trzy tygodnie później, na tarasie Z T H u, z widokiem na Warszawę, Julian uklęknął. To nie był wielki event, tylko kilka osób, muzyka w tle, kwiaty poustawiane bez przesady. Natalia miała na sobie sukienkę, którą kiedyś kupiła na promocji i która nagle stała się najpiękniejszą rzeczą, jaką miała. Wyjdź za mnie, tak naprawdę, powiedział Julian, trzymając pierścionek w palcach. Przecież już jesteśmy małżeństwem. Nie tak, nie w ten sposób. Tamto było umową, a ja nie chcę umów, chcę ciebie.
Spojrzała na niego. W jego oczach nie było śladu chłodu. Był tylko on, Julian, prawdziwy. Tak, odpowiedziała. Danuta klaskała na końcu tarasu. Łzy płynęły jej po policzkach, a ona nawet nie próbowała ich ukrywać. Mówiłam, że będzie idealna, wyszeptała do siebie. Na prawdziwym ślubie, tym z rodziną, przyjaciółmi, emocjami w powietrzu, wszystko było na miejscu. Józef i Halina Bielski płakali, choć próbowali zachować godność. Martyna, młodsza siostra Natalii, rzucała sarkastyczne komentarze pod nosem, ale trzymała bukiet jak profesjonalistka. Oliwia, przyjaciółka, która widziała upadki i wzloty, była świadkową. Uśmiechała się, jakby zawsze wiedziała, że tak to się skończy. Gdy przyszedł moment na przysięgi, Julian mówił spokojnie, ale głęboko. Dziękuję, że nauczyłaś mnie żyć poza moim arkuszem kalkulacyjnym. Dziękuję, że mnie wybrałaś, nawet wtedy, kiedy ja sam bym się nie wybrał. Natalia odpowiedziała z głosem drżącym, ale silnym. Dziękuję, że wysłuchałeś mojego krzyku i że zostałeś. Ich historia nie zaczęła się od miłości. Nie było motyli, bajek ani gwarancji. Był chaos, pomyłka i gra pozorów, ale zakończyła się w ramionach, które wiedziały, jak trzymać, w spojrzeniach, które nie odwracały się przy trudnych chwilach i w słowach, które nie były tylko deklaracjami, były obietnicą. Ze wszystkich strategii Danuty Kaczmarek, tej kobiety, która planowała wszystko z zimną precyzją, ta okazała się najbardziej udana, bo stworzyła coś, czego nie da się kupić ani przewidzieć. Miłość prawdziwą i na głos wypowiedzianą.